Czołem widzowie, czas na trzeci filmik z Torunia. Jak ktoś ciekawy, to wcześniej nagrałem toruńską legendę, czyli pizzerkę z Piccolo oraz mega polecany kebab w Szamanko. No a dziś mam coś ze średniej półki. Generalnie jest to pierwszy posiłek po przyjeździe do miasta Kopernika, zatem zjadłem to w całości, że tak powiem wchłonąłem to, bo zmęczony po podróży byłem też mega głodny, ale to nie jest kulinarna podróż w nieznane. Jasmin Kebab o dziwo polecany był nawet w kontekście najlepszego kebsa w mieście. Ja wiedziałem, że, po, że to wyróżnienie jest przesadzone, zobaczywszy mięso w lokalu, kula mocy i kurczak, ale nie wyglądało to najgorzej. Zachodzę na miejsce, ale też kilka razy obok przechodziłem, to zawsze byli ludzie w środku. Jak przyszedłem, to właśnie ekipa szama, szamała swoje kepsy, ale nie czeka się długo, cztery minuty czekałem. Mieszany, mieszany, dziś wzięty na warsztat, ale w środku mało miejsca, więc wziąłem na wynos do pokoju, do którego szedłem cztery minuty, bo to blisko zamieszkania mojego było, więc całość nie zdążyła zaparować. No i co można powiedzieć? Wziąłem mały za dziewiętnaście złotych i przekąsiłem, mimo że mięso mieszane to najbardziej wyczuwalna była ta kula wołowa. Kula, ale nie najgorsza, lekko słona, wół taki wyczuwalny, yy, leciutko. Taki charakterystyczny posmak yy, wpadający lekko w słodycz, nie wiem jak to yy, określić, jak to można określić, ale to też może też od sosów, bo były słodkie, yy, mieszane sosy, słodki, ostry, delikatnie smyrał, ale nie zaburzał smaku, yy, natomiast ja w mieszanym zawsze oczekuję, żeby lekko zapiekło. No i tak było tym razem. Warzywa nie zaparowane, ale też takie słodkie, nie każdemu to podpasuje, ale ja nie mam problemu, bo przyzwyczajony jestem, że w wielu lokalach tak dają. No i słowem końcowym kebab ze średniej półki, nie wiem jakim cudem może być on dla kogoś najlepszy w Toruniu. Zjeść się da, rewolucji żołądkowych nie ma, głód zaspokojony, ale bez szału. Po i w skrócie takim wielkim kebab, jakich wiele, więc daję ocenę wyjściową, czyli pięć na dziesięć. Pozdro.